Witajcie. Dzisiaj do mnie przyszła paczka z AliExpressu. Zamówiłem sobie dwie rzeczy. Zamówiłem sobie lampę UV Sunsuna, czy tam Sansana, a dostałem lampę UV z firmy Grecz, Grech, nie wiem, jak to się czyta.
Sun Sun. Gresh.
Widać, fabryka ta sama, tylko pudełka inne. Bałem się, żeby się nie stłukła ta lampa w transporcie. Na szczęście przyszła cała. Nic nie grzechocze. Ona kosztowała tam jakieś 53 zł. U nas taka lampa kosztuje stówę. Zamówiłem ją sobie bardziej dla fanu, bo zobaczymy w ogóle, o ile jest to możliwe do sprawdzenia. Wiecie, takie markowe lampy UV, Aquella, Eheima mają kwarcowe tubusy, które nie pochłaniają światła UV i przez to są skuteczne. Tanie lampy, obawiam się, że ten tubus będzie ze zwykłego szkła, no ale zobaczymy, jak to będzie wyglądać. To ma być tak na szybko. I zamówiłem sobie jeszcze, zobaczcie, nożyczki. Ale kurczę, nożyczki 14 zł, a wyglądają jak takie co najmniej za 5 dych. No nic, zapraszam na film. Na pierwszy ogień nożyczki chciałem Wam się pochwalić. Zobaczcie, gięte nożyczki. Ciężko chodzą. Nie sprawdzam, czy ostre, bo sobie zaraz dziurę zrobię. Normalnie ADA 800. No dobra, ale nie o tym. Takie cudo sobie zamówiłem.
Gresh.
UVC, lampa, 12 miesięcy gwarancji. Zobaczcie, lampa jest w takim tubusie. W środku powinien być zestaw końcówek, króćców do podłączenia do rurki, do węża, lub można sobie pompę zainstalować i wtedy to jest na szybko, wkładamy do akwarium, trochę pochodzi, zabieramy. Lampa to jest model CUV510 o mocy 10 W. Co tu jeszcze jest? Sposoby montażu. Możemy lampę dać na wężu nad akwarium, na wylocie z pompy. Czyli można dać ją do sampa też nad wodą, na wylocie. Można ją dać do sampa bez obudowy, że po prostu świeci. Pod warunkiem, że nie mamy w sampie refugium, jeżeli mielibyśmy morskie. No tu akurat widzę jest no morskie, chociaż to chyba skalar jest jakieś. No dobra, chińskie obrazki. Ok. Lub możemy zainstalować tak jak ja chcę, czyli włożyć do akwarium z pompą i tu mamy wylot czystej wody. Widzę, występują dwa smaki, 505 i 510. 505 jest 5W, 510 10W, waga 1,2 kg. Czy tu jest napisane, na jakie węże? Nie, ale zobaczymy, bo tam powinien być ten komplet króćców w zestawie.
Tu też jest nasza lampa. Aha, tu jest bez tej pompy, czyli tak wygląda urządzenie. Po prostu lampa zamknięta w plastikowej tubie. O! I tutaj zobaczcie, mamy w zestawie na węże 16, 20, jakieś 20 na 25. Przydałby się na węże jeszcze 12, bo ja mam taką bezpańską pompę do nalewania wody, ona jest na 12 i by mi tu idealnie ciach, ciach, ciach weszło, ale spróbujemy coś tu wymocić. No dobra, zobaczmy jak w pudełku, co jest w pudełku. Instrukcja. Aha, to jest 510, 505 malutka. To pewnie jest jako opcja, że można to z pompą kupić, nie wiem. No ale zobaczcie, jest jeszcze 303, 305, 503, 505, 510, czyli normalnie całe zestawienie lamp Sunsuna. Uwaga. No nie za wiele tu tego jest. O, dobrze, że wtyczka europejska, bo już nieraz dostałem wtyczką inną. No i przez to to jest właśnie fajny zestaw, że tu mamy, widzę, uchwyt do ściany, króćce na węże, przyssawki. To jest 16 na 22 chyba króciec. No zaraz to otworzymy, zobaczymy. O, a tutaj jakbyśmy chcieli sobie z tego zrobić filtr. To mamy tu, zobaczcie, zasys wody. Ogromne oczka, małe rybki, krewetki w siorbie. Pompa zmieli. No i samo urządzenie. Nie jest duże. No. Szkło. Mam nadzieję, że nie z mojej lampy, tylko z jakiejś innej. Uszczelka, tubus i żarnik w środku i cały. Watka, żeby nie latało. Prowadnica. To się wyciąga. O. No jest, działa. Uszczelka.
Nie wiem, jak ta jakość tego połączenia, ale uszczelka tu widzę jest w porządku. Tu jest druga. Zobaczymy, czy to działa, bo to szkło to chyba fabryczne, tak jak wiecie, kupujecie batonika mlecznego, a napisane w składzie, że mogą być orzeszki. Okej, no to zobaczmy, czy to świeci. Lampa, jak widzicie, przetrwała podróż i świeci. I teraz pytanie, czy ten tubus jest ze szkła, czy z kwarcu. Tego nie wiem, nie jestem w stanie tego sprawdzić. Jak jest z kwarcu, to super, a jak jest ze szkła, to mniej super, bo ta lampa wtedy 70% mocy straci, bo to szkło zatrzyma to promieniowanie. No nie mam niestety zielonej wody, żeby przetestować, czy działa, ale spróbujemy zrobić z tego patent na szybko. Także idealnie. Ja tu sobie tak wymyśliłem, że mogę to ułożyć i mam zasys. Możemy na przykład tak to podłączyć na rurkę od filtra 16-22. Ja sobie wymyśliłem coś takiego, patrzcie. Mam głowiczkę od pada mini i idealnie tutaj pasuje. Więc ja to sobie odkręcę. Wyjmę to cudo. Wymyśliłem taki patent. No właśnie. O. Ciach. I patrzcie na to. Ciach. Jak od kompletu. To co, zobaczymy, czy działa. Zobaczcie, jest w akwarium. Działa. No to odpalimy jeszcze głowiczkę. Woda leci. Lampa świeci. Takie na szybko wkładane do akwarium. Tyle na dzisiaj. Trzymajcie się ciepło. Cześć!